Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kolejny odcinek z mojego kanału. Dzisiaj z nami jest Nesso Games, znaczy no Nesso po prostu, a nie Nesso Games.
Dzień dobry.
<laughs> I dzisiaj robimy challenge. A powiesz mi, jaki challenge?
Wow.
<laughs> Otóż będziemy szukali diamentów. Jeden diament będzie się równało 1000 eme. Czyli troszeczkę będzie to nas kosztowało, ale 1000 eme to jakieś nie jest zbytnio duże. Chyba że dla początkujących to wtedy duże. Cio, cio. No dobra, mamy tutaj już wszystko przyszykowane. To co akurat potrzebne. Tak, nawet crafting sobie wziąłem na zapas. No, mam to wszystko przygotowane. Mieczyki, łopata, kilof, krzesiwo i tak dalej. No i zegar wziąłem. Dobra, whatever. No dobra, no to lecimy do survivalu. World Survival.
Teraz.
No dobra, to kopiemy. O chwilę. Czekaj, nie wziąłem do lewej rąsi. Dobra, mam.
O, diamenty.
Co? Już?
Tak. Ile rud? 8 rud.
O.
Wystarczy kasy.
Oj, przepraszam. Nie to chciałem kliknąć. Czekaj. No to 8000 muszę ci dać.
Tak. Dobra. Dobra.
A, dobra, bo ja walczyłem z tobą, więc... No dobra, no to masz tu 1000, a czy 8000, no.
Coś znalazłeś?
Ja. Diamenty.
Diamenty?
Mam.
Bra.
Tutaj się przekopię. Patrz. Raz. I liczę. Mam 8. Raz, dwa, trzy, cztery. 5000 poproszę.
Ach.
Bankrutuję. I dziękuję.
No chyba zbankrutuję, może masz rację.
O diamenty.
Co? Gdzie ty jesteś?
No, zawróć się. O kurde, kilometry musisz biec.
O Jezu, jakie... O matko. O, nareszcie cię widzę, chodź. Musimy tam jakiś... Do tego, do Katowic musimy dobiec. Tam będę, chodź tutaj.
Bra, ty już od razu diament. No ja pierdzielę.
Uwaga, ile? Odsuń się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6000.
Nie mam ekwipunku w miejscu. No rzesz.
O Jezu, weź. Idziesz mnie.
Get out of here. Dobra, masz te 6000. Ach. Nie ma to jak wykorzystywanie portfela.
Kurde. Ej, chodź sobie zobacz. Patrz, to jest mój smak, a to twój smak przegranej. Dobrze? Smakuje tak trochę, tak wiesz, tak ziemią.
Bardziej kamieniem niż ziemią.
No. Ja mam 43 żelaza i...
Diamenty! W końcu!
No, pokaż.
W końcu diamenty.
Biegnę.
Ja ci będę liczył, dobra? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
O kurde. Kurde, no. Gówno twoje. Tutaj. Zrobię ekwipunek czysty. Porządek.
Ja se też wyczyszczę.
Ile? 6?
6.
Uchowałem.
Poplasie.
Akurat mam, bo... O kurde. Tutaj jeszcze mam... Bo tego nie wpłaciłem. Ej, a weź tutaj do... Tego masz.
Poplasie.
Zobacz tutaj. Zobacz do tego. <laughs> Dobra.
A.
Teraz zrób sobie porządek, bo...
Czemu ja się na to nabrałem? Jezu, jeszcze się podpaliłem.
<laughs>
Na szczęście to nie dostaję obrażeń. Uff.
Dobra, posłuchajcie, to by było tyle z dzisiejszego odcinka. Nasza suma wynosi tyle pieniędzy, czyli ja mam 6000, a Ali 13 tysięcy.
15. Znaczy no 13.
No, więc to by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Nesso, a na pewno, to zostawiajcie subskrypcję, łapkę w górę. No i do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć, cześć.